Bo czasem jeden uśmiech potrafi poprawić cały dzień. To zdecydowanie o Poli. Pola jedynym swoich uśmiechem potrafi poprawić wszystko. Mój humor, mój dzionek, po prostu wszystko. Nawet gdy momentlik w głowie potrafi sprawić, że zapominam o problemach, uśmiech Poli jest moim ulubionym uśmiechem na całym świecie. Jest taką iskierką, która zapala mój uśmiech. Jako jedyny potrafił sprawić, że wrócił mój prawdziwy uśmiech, a nie ten na pokaz. Każdy z nas ma swoje comfort place. Moim comfort place jest zdecydowanie Pola. Jest moim skarbem, jest moim domem, jest moim wszystkim. Dzięki niej zrozumiałem, że nigdy nie powinnam się poddawać, że każdy jest inny i to właśnie jest piękne. Dzięki niej znowu wierzyłam w siebie, o zaczęłam się akceptować. Uwierzyłam, że życie może być w kolorowych barwach i Pola właśnie pokolorowała moje życie. I to wszystko przez jeden uśmiech. I to wszystko dzięki Poli. Kocham ją najbardziej na całej ziemi. Kocham Polę, która jest w internecie od czterech miesięcy i została wypromowana przez Friza w teleprogramie. Ale już jestem do niej przywiązana emocjonalnie, bo mam osiem lat, a social media wypaliły mi mózg. Piękna historia.